Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Yy, zaczynam wieczorową porą nagrywanie, ponieważ dzisiaj się tu dzieje akcja. No i jak jest akcja, to trzeba się... Proszę bardzo. Asia poszła po nocy.
Baby, move.
Okej.
I broke it.
Oh my god. <laughs>
Baby, I broke the tree.
Spróbuję ściąć, zerwać papaję z drzewa. O.
To the other side.
No nie, really? Spadła na drugą stronę, do sąsiadów.
Baby, you sure?
I can do it. Przepraszam, idę pomóc. No i są dwie papaje, trochę tutaj się uszkodziły, ale są. Yy, Asia potrzebować się będzie do potrawy, którą robi. Koko soup. Bardzo dobra zupa. No właściwie to jest taki prawie gulasz już nasz, yy, ale yy, no, pracochłonna i czasochłonna. To niech sobie pracuje Asia na kuchni, a ja siadam do laptopa. Dzień dobry, drodzy Państwo, witam kolejnego poranka. Wczoraj jedno ujęcie, ale to był dobry początek odcinka. A dzisiaj mamy początek dnia, a kontynuację odcinka. Ten szum i hałas to przygotowująca się dla mnie kawa w ekspresie, który żeśmy dostali od widza, a tu już przygotowane cappuccino dla Asi. I taki mamy już rytuał teraz, że oho, proszę bardzo, trzeba wody dolać do zbiornika. No to będzie krótsza kawusia, może i dobrze. Ehm, taki rytuał, że rano Asia cappuccino, e, a ja tą przedłużaną kawkę. No dobrze, kochani, rytuały rytuałami, a dzień trzeba zacząć. Zapraszam e, zatem na ciąg dalszy tego odcinka. Piękna pogoda dzisiaj. Myślę, że sobie pozwolę na jakiś wypadzik dzisiaj. Na pewno po mieście muszę trochę pokrążyć. Dzisiaj ostatni dzień. Housman jest tutaj w Siem Reap. Jeszcze tam mam z nim do obgadania parę rzeczy. A tutaj chciałem Wam pokazać, bo się powoli zaczyna tworzyć stanowisko pracy. Tutaj Asia będzie dzisiaj gotowała, uczyła, pokazywała, jak przygotować klasyczną khmerską poprawę, potrawę, aczkolwiek w wersji wegetariańskiej, ponieważ jej uczennicami będą dwie dziewczyny, które są wegetariankami po prostu i nie jedzą mięsa. Zatem będzie wersja wege amok, takiego bardzo klasycznego khmerskiego dania. Tutaj się szykują kolejne składniki. Pokażę Wam to wszystko troszkę później. Pozaglądam im przez ramię. Zanim ruszą z domu, to będzie okazja zobaczyć. Może nie do końca całą Cały przepis, całą recepturę, bo, bo to by było jakby na osobny kanał nam wręcz potrzebne, ale coś na pewno zobaczymy. Wczoraj wieczorem Asia ciachała te papaje i tam jedna mówiła, że spadła i rzeczywiście nie jedna, tylko dwie. Tu jest jedna, a tam druga. Poleciały do sąsiadów. Chyba jeszcze dzisiaj nie wychodzili. O, papaje ciągle leżą. Yy, tutaj to, co jest wysoce ekscytujące dla mnie, to to, że bardzo pięknie przyjęła się, przyjął się hibi... O, jest jeszcze tutaj mini papajka, proszę bardzo. Ja ją też zabiorę. Yy, hibiskus. Czekam na kwiatostan. Będę zrywał i suszył własne kwiaty hibiskusa. Yy, Marea ma kwiatki, pierwszy właściwie kwiatek, czyli gorzki ogórek. Jest szansa, że może coś z tego będzie, że z tego będą jeszcze jacyś ludzie. No i tu Asia ma największy taki bolączkę, że jej się nie podoba strasznie, że taki nieładny ten dach jest, że, że jest niegustowny. Więc będziemy tam sobie z czasem myśleli nad tym, żeby zrobić konstrukcję po prostu bambusową albo drewnianą nad tym, żeby to po prostu oczywiście no, wyglądało bardziej gustownie. Aczkolwiek i tak ta, to się tak jakoś tak wkomponowało tam, że nie jest źle. Ale jest cień, chroni od deszczu. Kuraki można było już dzisiaj kupować. Gdyby nie to, że Asia miała od samego rana tam lekcję, później ma właśnie to gotowanie teraz, więc nie zdążymy pojechać dzisiaj po kurę. Poza tym jeszcze muszę zrobić bramkę, żeby kury nie uciekały. A to zrobię później. Gdzie jest Asia? To chciałem jej pokazać, że ja tą papaję mam dla niej. Poleciała pewnie z rzeczami tam na zewnątrz. Asia, baby, I've got papaya for you.
From last night.
<laughs> Yes. And on the other side there are two of them.
Yeah, can you go? No, you cannot go. That's a pretty woman there.
Wow. <laughs> Pretty woman walking down the street. <laughs> Nie mogę iść po papaję, bo tam mieszka ładna sąsiadka. No to nie. Teraz robię sobie americano, czyli takie małe espresso wchodzi tutaj, nieduża, ale dość mocna, chociaż ja sobie wziąłem na dwie trzecie mocy, ale taka dość skondensowana kawa, a potem dolewa się wrzątek. I robi się taka lurka w amerykańskim stylu. Skąd się wzięła nazwa americano kawy? Ano w czasie drugiej wojny światowej Amerykanie, którzy stacjonowali w Europie, we Włoszech między innymi, a właściwie głównie, nie byli w stanie pić tej kawy w wersji włoskiej, czyli espresso na przykład, już nie mówię o wersjach ristretto na przykład, ale generalnie za mocna była. W związku z tym prosili, żeby im do tego espresso dolewać wrzątku i wydłużać. To było nie do pojęcia dla Włochów, tak jak nie, dla, nie do przyjęcia dla nich jest, nie wiem, używanie ketchupu czy ananasa na pizzę. No i właśnie, ponieważ Amerykanie zamawiali właśnie taką wersję, czyli lurkę taką, No to kawa przyjęła tak zwyczajowo nazwę Americano, czyli po prostu po amerykańsku dla Amerykańców. Americano, atpań, śniań, gdał.
Eh.
Się wichura uruchomiła tutaj nade mną, się przestraszyłem. E, no to mamy składniki. Tu mamy składniki, jak widzicie, bardzo tradycyjne, azjatyckie.
It's more vegetable.
E, tutaj mamy mleko kokosowe, tłuste. To musi być tłuste mleko kokosowe, jajko. E, tutaj są pasty jakieś, nawet nie wiem do końca, co to jest. Czekajcie, odstawię tą swoją cienką. Gdzie paluchami? Marcin, weź, zachowuj się, tu ludzie przyjdą. To nie spróbuję, dobra. E, jest galangal, jest, to nie jest szalotka, tylko taka czerwona mała cebulka, jest czosnek, oczywiście to się nazywa finger root po angielsku, bo cały korzeń wygląda jak taka dłoń, trochę dziwna, ale tak, chili. E, tu mamy turmeric, czyli kurkumę, no i oczywiście trawę cytrynową. To są takie składniki tymczasowe. No i liście bananowca, bo to w klasycznej, tradycyjnej wersji mm, gotuje się i serwuje w liściach bananowca. Tak, kochanie.
Why you?
Żona karmi się. I called you?
Yes, two times.
You, you said Marcin. I called you. No.
Marcinku,
Tak?
why you called me?
I didn't.
I saw two times.
No. Wprawdzie już dzisiaj tutaj byłem, ale e, Asia wyszła na e, liściobranie. You want, baby, to take some?
Yes, can you hold on, please?
O, mam dobrą rolę, będę trzymał koszyczek.
Oh, easy thing for you.
Tak, tak, thank you.
Not
Aha. I rwiemy kafir.
big one.
Zaczęło się zajęcia. Trwają w tej chwili przygotowania, czyli wszystkie produkty są obierane i cięte w kawałki. Z tego wszystkiego powstanie, jak już mówiłem, tradycyjny amok. No ale to troszkę później. Ja nie przeszkadzam już tutaj paniom. E, zaraz się zbieram na miasto. Muszą, tak jak mówiłem, jechać na razie spotkać się z Housmanem. Później zobaczymy, e, co jeszcze tam wypadnie. Zostawiłem panie same, niech sobie gotują. E, nie chcą się nagrywać, to, to ja też nie będę tam specjalnie siedział, żeby je stresować. Niech się uczą w spokoju. E, jadę teraz do centrum, e, do Housmana, a potem podjadę. To jest salon Royal Enfield tutaj. Zobaczę, co tam mają w ofercie. Aczkolwiek na początek nie będę kupował takiego motoru nowego, bo trzeba się nauczyć jeździć na dużym najpierw. Także kupię coś zapewne dużego, manualnego, ale używanego. Pewnie F T R-kę jakąś. Za poprzedniej wizyty Housmana e, jeździłem z nim, oglądaliśmy różne nieruchomości tutaj, które można nabyć. O, i jemu podobało się wyjątkowo w, w tym kompleksie.
Tutaj trzeba przyznać, że no, minął rok, piękny rok i się tutaj zazieleniło. Wygląda to wszystko ładniej. <laughs> Jest i on. Szybki. Nie zdążyłem wam nawet pokazać nic. Taka historia jest, wam opowiem chętnie. Tylko zerknę, bo tu gdzieś odkładałem chyba takie coś. No, może nie to, ale chyba tu było. Może zginęło. Na czym polega historia? No, no na tym, że jak się tu wprowadziliśmy z Asią, to jej brat jeździł jakimś takim małym tutaj, takim spyrkaczem, który gdzieś tam też dostał od jakiegoś pracodawcy do jazdy, ale to takie, takie ledwo dyszące. Dla skutera nie jest wcale dobre, jak on stoi, nie, nie jeżdżony zupełnie. Więc mówię, no stoi jest, to, to niech go używa sobie, no weź i używaj. No i wziął i używał. I wczoraj zadzwonił do, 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 do Asi, że, że po, po tych paru miesiącach używania, oczywiście nieodpłatnego, żeby była jasność. Po tych paru miesiącach zadzwonił, mówi, yy, popsuł się skuter, coś w silniku się zrobiło. Ja go odtransportowałem do, yy, do yy, serwisu. Tam powiedzieli, że będzie co najmniej pięćdziesiąt dolarów to kosztowało. Ja nie mam tych pieniędzy. Skuter stoi w serwisie. Asia się oczywiście uniosła honorem i mówi, ja zapłacę za ten cały serwis tego wszystkiego. No, ale gdzie? Oczywiście, że nie zapłaci, tylko ja zapłacę. Tylko już nie dam bratu tego motoru z powrotem. No to wolę go już sprzedać, opitolić go po prostu w diabły, niż, niż a tak naprawdę jak go sprzedam, to sprzedam go za takie pieniądze, że sobie go wymienię na duży motor, taki do, używany oczywiście do jazdy F T R K, jest taka tutaj do wzięcia. E, jak się uda zrobić taki manewr oskrzydlający, a może będzie ktoś chciał się wymienić po prostu dopłatą niewielką, no to wtedy, to wtedy taki manewr zrobię i już, i po krzyku. Także czekamy, bo jest w tej chwili rozebrana część, ja tam później jak będę przyjeżdżał, to pokażę wam, jest, jest rozebrany na totalne części skuter. I nie wierzę, że to będzie pięćdziesiąt dolarów. Na pewno nie. Ach, jeszcze jedna rzecz. Tutaj to ja naświniłem, bo robiłem sobie przed chwilą steka. A to jest, tak wygląda ten amok, który dzisiaj robiła Asia z tutaj dziewczynami, które były na lekcji gotowania. Proszę bardzo. Tak się prezentuje. Tradycyjne danie khmerskie w formule wegetariańskiej. Jaka nie była wegetariańska, nie wegetariańska. Jeśli smaczne, to dobrze. Ja i tak wziąłem steka. Takiego wielkiego, krwistego, wołowego. Na przekór.
Nie na przekór wcale, po prostu tak czułem, że muszę zjeść mięso. Że było, nie było, że pitole, proszę bardzo, to jest mój skuter. W tej chwili rozkręcony. Tutaj są e, części, które zostały wymienione, które padły. No i teraz już jest trwa proces składania, czyli niewykluczone, że dzisiaj będzie gotowy. To dobra dla mnie wiadomość. No, na kolejną dobrą ma szansę być po prostu kwota, którą zapłacę. Zobaczymy, nie wiem jeszcze, ile to będzie kosztowało. Na razie e, motor stoi tutaj. Jak będzie gotowy, go do, na, przeprowadzam go, nam go do domu. Kolejna ciekawa rzecz, że o, ja nie wiem, jak oni to robią, ale oni wiedzą, już mieliśmy kiedyś takie sytuacje wcześniej. Dzisiaj tam jestem, e, jesteśmy w domu z Asią i nagle e, jeden pan z, tych, z tego serwisu tam podjeżdża do nas, do bramy. Tam, dzień dobry, że e, wyszła taka sytuacja, że tam coś tam, coś tam jeszcze w tym silniku jest do zrobienia i czy mamy to robić, czy nie. <laughs> A jak wy nas znaleźliście? A tutaj jak biały mieszka, to wiadomo gdzie. Dobra, jadę e, na chwileczkę do Adama, bo to muszę poprosić go o jedną drobną przysługę. I, i co? Później wracam na moment do domu. A toczy się ten dzień. Dzisiaj się dzieje. Dzisiaj się dzieje. Już po wizycie u Adama. E, Adam po, miał kontakt po prostu do osoby, z którą potrzebowałem porozmawiać. I udało się, dodzwoniliśmy się, także już mam, jestem po rozmowie. Kontakt już wziąłem. I e, będę już teraz mógł sam zadzwonić następnym razem. Wracam na chatę. Strasznie gorąco. <laughs> Proszę bardzo, jakie mamy gościa. Wizyta. Przyszła Srejdzie zobaczyć, co tutaj. Yeah.
Mm.
Is it good? Have you tried?
Yes. Yes. Yeah.
Proszę, proszę. You like it?
I don't know. She haven't tried it yet, baby.
Try it. Niech spróbuje.
ចាំទេ
Jak szuka talerzyczka.
មកទៅបាននេះឆ្លងជិតមក
Mm-hmm.
You did not see. I make also the container.
Oh. Beautiful. To oczywiście ten liść też własnoręcznie zrobiony jest. Z szybki. Z szywaczami, z łapami, żeby było łatwiej. Dobra, nie będę przeszkadzał, niech dziewczyna próbuje. Później tylko spytam się, jak smakowało. Wow. Okazało się, że ja będę miał okazję spróbować.
No meat.
It's good, but no meat.
<laughs>
With meat would be perfect.
Uh-huh.
Bardzo dobre, ale bez mięsa.
But also good.
Very good, really good.
Mm-hmm.
But with meat, oh my goodness.
Also even better.
Oh, definitely better.
Uh-huh. Cross.
Jest w trakcie, była dzisiaj przymiarka.
It is like this is go on your neck.
Jeszcze nie podszywane oczywiście jest, ale...
This one.
Mhm. Tak.
This is silk, traditional one.
Bardzo tradycyjny wzór i materiał khmerski.
Where silk? Yes. Yeah.
Very nice.
Taki śliski trochę.
This is so, so attached with this. And the back is open a lot.
Mm, tak jak dziewczynki mają, like the girls have.
Showing like, yeah, like the girl have, exactly.
<laughs> Yeah. Okay, nice. No, nie wykończone jeszcze, ale it's okay, it's okay.
And and you go put your neck like that.
Like what?
Oh no.
Because I was showing down.
Oh yeah.
So can like it's just going here, yeah? You don't have to put it. <laughs> Just like this, yeah. Nice, very nice, very nice, really.
And then sewing. Yeah. Very good. Very good sewing actually. Very good. You can see, you can see a little bit. Not too bad.
Mhm. Brawo, brawo, bardzo ładne, piękne.
អានេះខ្ញុំធ្វើឲ្យមិត្តភក្តិខ្ញុំ
Grzmi troszkę, może popadać. Ale mam nadzieję, że jeszcze nie teraz, że chociaż dojadę do restauracji, chociaż tam długo nie będę siedział, ale chociaż w jedną stronę, żeby suchy człowiek pojechał i dojechał. A tam piętrzą się te chmurzyska. A, robcia. No, zobaczymy. Ja przyjechałem właśnie do restauracji i w tym momencie podjechał e, Adam z kapeluszem. Coś tutaj widziałem, z Rosji siedziała sobie. Tuesday, hello. Are you alone?
No, Charita go outside to buy some.
A, okej, cool. Siedzę na restauracji, nagle jak nie lunie takie wielkie krople. Ja wybiegam, żeby zabrać kask z, z motoru, a to tutaj tylko spadło taka fu! I koniec. A tu nic. Jakim cudem to nie wiem. Dziwne. Nie no, za czterdzieści pięć minut jestem umówiony na kolację. Nie chcę zmoknąć, więc ja się ewakuuję. Może uda mi się zdążyć e, przed deszczem. Jadę na chatę. E, stamtąd już weźmiemy chyba z Asią tuk-tuka. Zobaczcie, jakie cudeńko. Ładny. No tak w ostatnim momencie się, powiem wam szczerze, zawinąłem e, i udało mi się dojechać suchą stopą. To o, dobra wiadomość, bo będę mógł w tych samych ciuchach wyskoczyć do restauracji, dopiero co się przebierałem przecież. E, czekam teraz, jak Asia skończy tam swoje rzeczy, swoje sprawy i będziemy za jakieś pół godziny, pewnie czterdzieści minut ruszali. W sumie dobry czas jest, żeby coś zjeść, w sensie w restauracji już później, bo znosi mnie, głodny jestem. Coś bym podskubał już, nieładnie. Najgorsze takie podżeranie. Przyjechaliśmy odebrać skuter.
Ja patrzę, czemu nóżka tak lata. A on mi wziął, a on mówi, a to nie problem. Właśnie wyłączyłem silnik, po nóżkę wziąłem. A mówi, nie ma problemu, gumkę mi założył. Mówię, okej. On mówi, nie, nie, kochany, to proszę mi zrobić. Mówię, a światła możesz włączyć? On mówi, no nie mogę, bo nie ma włącznika. Ja mówię, no właśnie, a był. To, to, no, no dobra, to podłączy. Ludzie. Jesteśmy już w greckiej. Ja zamówiłem sobie sałatkę ziemniaków i keftedes, które pomaga mi zjeść Asia. A oni czekają jeszcze na gyrosa. Na gyrosa najdłużej. No bo grecka, wiadomo. Jeszcze gyrosy z kurczakiem dwa, a tam musaka wchodzi. <laughs> No i na całego. Przy dźwiękach Zorby. Wyszliśmy sobie z restauracji już po jedzeniu. I tak się wybieramy jeszcze na tak zwaną przysłowiową kawę. No ja pić już nie będę, bo dla mnie troszkę za późno jest na kawusie. Ale wybieramy się do Temple Coffee. To jest to miejsce, które w nocy wygląda znacznie bardziej kolorowo niż za dnia. Już tam pognali przodem, matko jedyna, na chwilę człowiek nie może. Lecą. Jesteśmy na miejscu. Rozjechaliśmy się, że tak się wyrażę. Część pojechała już w jedną stronę. Ja tylko chciałem wam pokazać, jak, jak wielka przestrzeń jest.
So big, right? Yes.
Normalnie można wyciągnąć giry. Strasznie, it's a lot of place.
I mean, uh, this tuk-tuk big or uh, big or our feet is too sh- short. <laughs>
Ten tuk-tuk jest wielki. This tuk-tuk is big. Jakiś przedłużany taki. Elegancko. A my jedziemy e, do nas, bo jest taki koncept, że z Housmanem na moment się z Państwem zobaczymy na żywo. Ale to pewnie już część z Państwa wie, bo to było wczoraj. Praktycznie wszystko się zgadza. Dojechaliśmy na chatę do mnie, ale w wyniku rozlicznych wiadomości przesyłanych w, pomiędzy różnymi stronami stanęło na tym, że, że przeniesiemy się do Adama i zrobimy live'a u Adama na kanale. To mryga, prawda, światło tam jest, wichura na górze i to, to ona tak mryga. Zatem my za chwileczkę stąd znikamy. Ja dosłownie tylko wypijam sobie szybciutko sodę i, i lecimy do Adama. Słowo się rzekło, kobyłka u płotu udało się doprowadzić do...
Cześć Marcin, y, jeszcze u Ciebie na szybko y, na kanale, bo Marcin jeszcze robi tutaj przebitki. Nie wiem, czy już nadaje, czy nie nadaje, ale Marcin robi przebitki.
To, to ja tak, to bo zaczynamy, zaczynamy live'a, to już kończę. Nagrywam tylko tutaj. Ja już wróciłem z live'a od Adama. Jaki by nie był, to na pewno był on bardzo korzystny finansowo, tak mogę powiedzieć. Bardzo dziękuję wszystkim donatom. Najważniejszy Janusz, Jaro czterdzieści cztery, Hausman oczywiście, również Radek. Bardzo, bardzo wszystkim Wam dziękuję za, za udział. <laughs> Będzie fajnie, jak się pojawicie na live'ie dzisiaj, który będzie, będzie u mnie na kanale również w porze wieczorowej, ale To już inna bajka. Kochani, to najwyższa pora, żeby pójść spać, bo u nas już dochodzi pierwsza, za osiem minut pierwsza. I to jest naprawdę dobra pora na to, żeby pójść spać. Choć ja akurat jeszcze siadam przy laptopie i będę składał odcinek na jutro, bo rano nie będę miał już na to czasu. Bo jak wspominałem, między innymi na live właśnie, jutro z samego rana jedziemy po kury. A może i jajko strusia, jak się uda znaleźć. Dobrze, ale co będzie jutro, to będzie jutro. Na to wszystko zapraszam w, w kolejnym jutrzejszym odcinku, siódma rano czasu polskiego oczywiście. Dzisiaj pięknie dziękuję za obecność, za oglądanie, za lajki i wasze komentarze. Przypominam o subskrypcji kanału. Być może tak się stało, że się odsubskrybował sam. Jeśli macie Państwo możliwość, będę wdzięczny za sprawdzenie tego i ewentualną ponowną subskrypcję. Kłaniam się, życzę Wam wspaniałego dnia. Zapraszam na live'a wieczornego i do zobaczenia. Cześć, hej.